W dzisiejszym odcinku tylko nowa pompa Blaster Shotgun w Fortnite. Dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku naszym zadaniem będzie wygrać grę, używając tylko tej broni. Zasubskrybujcie kanał, strzelcie łapeczkę w górę, a my lecimy do odcinka. Widzowie, wyskoczyliśmy sobie z busa i lecimy sobie na tą małą miejscóweczkę dokładnie tutaj. Nie wiem, jak ona się nazywa, tak naprawdę to nie jest miejscówka, tylko to jest po prostu jakaś taka mała dzielnica. Tutaj mamy miejscówkę główną, ale my lecimy sobie na jakiś jeden z tych domków. Widzowie, ja bym chciał jeszcze wam powiedzieć, że ja tą bronią grałem i powiem wam, że ta broń to po prostu jest tragedia. Ja tej broni, widzowie, tak nienawidzę. Jeszcze my właśnie my musimy znaleźć, także to jest mega trudne, ale ja po prostu, widzowie, tej broni nienawidzę. Ona jest jakaś taka niecelna, ona jest po prostu, widzowie, tragiczna. No ale mam nadzieję, że wygramy tą grę. Ej, dobra, mamy ziomka i nie mamy, słuchajcie, żadnej broni. Ej, to są chyba jakieś żarty. Słuchajcie, nie możemy nawet tej broni znaleźć. Tu mamy blaster, to nie, no słuchajcie, nie, no. Ej, dobra, czekajcie, jak coś, to ja go wyeliminuję, ale widzowie, no odcinek jest, jaki jest, no ale co ja mam zrobić, widzowie? Ty, ja mam, nie wiem, co ja mam, chłopa ominąć, dobra, ja uciekam, słuchajcie, na razie jak mogę. Ale no, dawaj ten blaster, tam, dawaj tam, dawaj tam. Okej, mamy pierwszą skrzynkę, ale czekajcie, czy z tej skrzynki coś w ogóle będziemy mieli? Dobra, otwieramy, powiedz, że tak. Nie ma. Słuchajcie, nie ma, to jest dokładnie blaster Ca-87 Java Blaster, to on się tak, słuchajcie, nazywa, ale no powiem wam, dobra, tam jeszcze są skrzynki, to może ja widzę, na nie polecę, będzie o wiele lepiej. Dobra, tutaj na razie będziemy mieli ten blaster, ale no powiem wam, że to na razie źle wygląda. 72 osoby, a my, widzowie, tej broni nie mamy. Ej, ja nie wiem, czy Fortnite tą broń może usunął? Ej, jeszcze oni mają jak... Nie, jeszcze oni tym latają. No nie zapowiada się to dobrze. A tu jest jakiś posterunek? Ej, tak, tutaj coś jest, czekajcie, może ja wezmę sobie macy. Ej, dobra, mamy tutaj skrzynkę, okej, to jest bardzo dobra informacja dla nas, tylko czekajcie, ja sobie tą skałę jakby wezmę. Ej, no dobra, widzowie, dwie skrzynki tu są, nie, dobra, ej, błagam, skrzynko, widzowie, czarujemy skrzynkę, słuchajcie, żeby tutaj wyleciała nowa broń, przypominam, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, niech każdy teraz, kto ogląda ten odcinek, zasubskrybuje i zostawi łapeczkę w górę i tutaj będzie ta nowa broń, widzowie, ja na was liczę, 3, 4, no, widzowie, ktoś łapki jeszcze nie zostawił, widzowie, no ja nie wiem, jak tak można, no nie mogę po prostu, nie? Widzowie, daję wam drugą szansę, drugą szansę. Ej, nie ma, ale ktoś tu próbował tych łapek pozostawiać, widzowie. Taki epicki karabin od razu, nie? No fajnie to naprawdę wygląda, ale no niestety nie jest ten karabin, którego potrzebujemy. No mam nadzieję, że go znajdziemy od razu, słuchajcie. Nie wiem teraz, czy lecieć na tą bazę ruchu oporu, ponieważ tam są goście, a ja mam, słuchajcie, tylko tą broń, której nie mogę używać. Ej, tu mamy w ogóle jakiś statek, ej, co to jest, słuchajcie? Ej, ja nie wiem, co to jest, dobra, może ja przez to jakieś przejdę. Tu mamy tunel, ej, właśnie, NPC, słuchajcie, przez NPC-ów możemy to kupywać, ale zobaczymy jeszcze, co ja zrobię. Widzowie, jest tu ziomek. Ja tak czułem, że tu jest ziomek. Ja chcę tylko broń. <clears throat> Tylko broń i uciekam.
Ty, tu jest dwóch ziomków. Ej, to jest to? Widzowie, mamy! Mamy broń! Czekajcie. Ty, ja zawijam to. Bierz tą pompę, ja zawijam, dobra. Słuchajcie, nieważne, mamy tą rzadkość, ja uciekam. Słuchajcie, ja uciekam, jak najszybciej by stąd, tutaj on chyba rifta daje, dokładnie, dobra. Widzowie, ja po prostu stąd uciekam. Mamy broń, 52 osoby, a my już znaleźliśmy broń. Dobra, fajnie to wygląda i oczywiście, widzowie, to jest blaster rozpryskowy K87 Jawów. Macie opis: jednostrzałowy blaster rozpryskowy, podobny do strzelb z odległych galaktyk, zadaje wysokie obrażenia, ale ma krótki zasięg i niską szybkostrzelność. Obrażenia 154, szybkostrzelność 1 i w ogóle taki blaster zadaje 154 i to jest, widzowie, zielony. Także ja nie wiem, no jakie obrażenia zadaje żółty, czyli legendarny. Także no jestem, widzowie, mega ciekawy. No i co, widzowie, ja już wierzę, ja już się, słuchajcie, nie boję, mogę grać, mam broń, jestem, widzowie, jeszcze mam leczenie, okej, widzę, że tam jest jakaś bitka, no to widzowie, ja wierzę, ja po prostu się nie boję, ja lecimy tam, nie? Właśnie, widzowie, mamy miecze świetne, ale ja nie będę brał miecza, dlatego, widzowie, że no, mamy tylko tą broń, ale w sumie do Ej, dobra, tam jest jakiś napoceniec, widzowie, ja chcę tak wjeżdżać na od razu, czekajcie, tam jest jakiś napoceniec, ej, dobra, ja nie wiem, wjeżdżamy czy nie? Dobra, czekajcie, ja nie wiem, czy my wjeżdżamy, widzowie, ej, tu mamy, to chyba można tym latać, czy nie? Ej, mogę tym latać, chyba Ej, dobra, tu jest ziomek. Ty, on ma kuszę nową, czemu to nie ładuje, ty? Ej, ta kusza, widzowie, jest nowa. Ej, dobra, nie, ja dałem shortsa, gdzie tej kuszy, słuchajcie, nie było. Dobra, 40 dostał, ale ja nienawidzę tej pompy. O Jezu, jak ja tej pompy, słuchajcie, nienawidzę. Dobra, mamy go, mamy, leży, ale co on miał? Ej, pokaż mi. Ej, mamy kuszę, patrzcie, kusza energetyczna Łukiw. Ej, ona, widzowie, została dodana. Ej, nie było, słuchajcie. Ej, może odcinek tylko nowa kusza Łukiw, widzowie. Jeżeli chcecie taki odcinek, to zostawcie tutaj dużo łapek w górę, żebym ja wiedział, że chcecie taki odcinek i napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie po prostu taki odcineczek. A ja, widzowie, no porobiłem gościa, ale on był w sumie dobry, on był, słuchajcie, dobry. Mamy beczki i jakieś zadanie, nie wiem, wezmę to zadanie, okej? Mamy, widzowie, 30 expa, 30 tysięcy expa, jakby, no za darmo to biorę, widzowie. Za darmo uczciwa cena. Ej, dobra, wziąłem jakieś zadanie, tu mamy jakieś zadanie, słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Jakieś tutaj zadania są. Ej, dobra, są beczki, czekajcie, ja na te zadania idę, słuchajcie. No i czy ja mogę tym latać? Powiedz mi, że tak. Ej, mogę! Napraw myśliwiec TE. Ja widzę, mogę tym latać, ej, dobra. Ej, lecimy tym, ej, dobra, jak się tym lata, słuchajcie? Ja nie wiem, jak się tym lata, naprawdę. Ej, dobra, ej, ale widzowie, ja nie mogę z tego strzelać, bo było umówione, że tylko ta broń, ale widzowie, ja tutaj tylko jadę do przemieszczania, żeby szybciej napotykać graczy. Ej, dobra, dostaję bomby w ten cały mój szturmowiec. Ej, dobra, góra, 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 muszę zdążyć na górę, na górę, góra, góra. Ej, nie wiem, dobra, widzę, ja chyba z niego wysiadam, tak szczerze. On, słuchajcie, nie jest jakiś taki ciekawy. Ej, tam mamy tego ziomka, on we mnie strzelał. Czekajcie, gdzie on jest dokładnie? Nie wiem, gdzie on jest, bo niestety zaznaczyłem. Na dzisiejszym odcinku, widzowie, miałem sobie Darth Vadera sobie zniszczyć, ale widzowie, ja uznałem, że to nie jest odcinek z losowego bossa Darth Vadera, także na spokojnie go sobie kiedyś tam poniszczymy. Na dzisiejszym odcinku, ej, no nie gadaj, że on... Skąd on strzela? A stamtąd! Ej! Widzowie, on tam jest! Ej, dobra, wjeżdżamy w niego? Ej, dobra, mam jedną kulkę jakby coś. Dobra, wjeżdżam, wjeżdżam, słuchajcie.
Ej, dobra, on się schował, nie no, jakie żarty on sobie chyba, widzowie, ze mnie robi, nie? Ej, no nie, no taki żart to proszę nie robić ze mnie, byku. Co ty? Ej, widzowie. Pana chłopa. Ty, pana chłopa, chłop na górze, widzowie. Nie wierzę. Zero. Ładuj tą pompę! Ładuj tą pompę, czemu mi pompy nie ładuje, widzowie, dlaczego to jest tak? Oj, dobra, dobra, główka, ale powiem wam, że ta pompa jest jakaś, widzowie, słaba. Ja muszę ten challenge zrobić, ale ta pompa, no mówię wam, od początku ona mi się nie podoba, ale widzowie, challenge to challenge. Okej, tu mamy jakiś odkryj pobliskie duchy, a to są te duchy, dobra. Bierzemy skrzynkę i ej, mamy, widzowie, drugi blaster. Dobra, to jest bardzo dobra informacja. Ej, dobra, mamy ziomka i czekajcie, przetestujemy, widzowie, czy jest double pompa. Dawajcie, robimy double pompa, widzowie, challenge plus blaster. Ej, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Ej, nie ma double... Ty, chłop, co się odpala, czekaj, ta widzowie, to on mnie jeszcze wyeliminuje, to jest jakiś noob, on mnie wyeliminuje zaraz. Ej, dobra, nie chcę, tak chcę grać. Widzowie, nie, ja nie chcę tej pompy. Ja tej pompy nie lubię. Dobra, 90, on mnie wyeliminuje. O, nie, dobra, dobra, słuchajcie, ja nie wiem, nie. Ja tak nienawidzę tej pompy, dobra, leczymy się, leczymy. Ej, dobra, widzę, to są jakieś jaja. Nie, szturmowiec we mnie uderza, słuchajcie, no ty se chyba żartujesz, jeszcze mój szturmowiec przejął, nie. Nie, dobra, słuchajcie, ja po prostu nie mogę. Dobra, ty, uciekłem chłopowi, patrzcie na to, uciekłem ziomkowi. Szybko, szybko do krzaka, do krzaka, by nie widział, no i widział mnie, no i widział, oczywiście, widzowie, widział, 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 widział i mam 8 HP. Ej, dobra, nie, 8 HP, widzowie, mam, no. Nie, no ty sy, nie, dobra, widzę, to jest mój koniec chyba. Ej, ja nic nie zrobię, dosłownie widzę, albo pompa za 200, bo to 154 daje, także dużo. Ej, dobra, lecz tymi bandażami, słuchajcie. Ty, ziomek dostaje od kogoś, bardzo dobrze. Aha, on, słuchaj, pociąg. Pociąg, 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 pociąg. O nie, o nie, widzowie, on mnie trafi. Ty, on mnie trafi. Ej, dobra, nie, powiedz, że mnie nie trafił. Dawaj tym pociągiem szybciej. Dobra, chyba, widzowie, mamy chill, chyba mamy chill. On tam, ej, nie, on tam jest, patrzcie. On myśli, że ja w krzaku jestem, ty, widzowie, on myśli, że ja w krzaku jestem, jak ja sobie bombę na pociągu chilluję, tak o. Widzowie, ja do strefy nie chcę jechać, ale no tą skrzynkę bym zhakował, no dawaj szybciej, no ziomek. Nie, no ale stop, no ale nie, no już się zatrzymaj, no byku, ej nie, on teraz przyspiesza, bo jesteśmy na prostej linii, nie, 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 no dawaj. No czy, ej, jak tu nic nie będzie, to ja widzę, chyba nie wytrzymam. Nie, no dawaj, dawaj, dawaj. 3, 2, dobra, jest apteczka. I jest potka, dobra, opłacało się. Ja już, słuchajcie, stąd podziękuję panu, dziękuję, do widzenia. Lunch jakiś, słuchajcie, o tu będzie lunch chyba, dobra, czekajcie, ja lecę, bo ja nie wiem, po ile to biję, piję to jeszcze po jeden. Piję, biję, nie piję, słuchajcie, co jest grane w ogóle. Ej, dobra, ta strefa już zaraz będzie szła, ja już, widzowie, ogólnie, wy nie wiecie, bo wy myślicie, że to jest pierwsza moja próba, widzowie, to jest moja chyba z 30 próba nagrania tego odcinka, także widzowie, doceńcie to łapką w górę, bo no ja wam powiem, że ja nie lubię tej pompy, jeszcze nie umiem z niej trafiać, ale mam na razie 13 miejsce, także widzowie, nawet będzie top 2, ja już po prostu nie mogę, słuchajcie, ja już po prostu nie mogę, to jest tak trudne dla mnie, ale widzowie, challenge musi zostać wykonany. Widzowie, mamy lepszy blaster, bierzemy sobie go oczywiście i teraz tak, ciekawe ile zadaje ten, ej, 162, czyli słuchajcie, ej, to jest prawie 10 obrażeń różnicy, dokładnie 8, ale no powiem wam, że mocno, ej, mocno, naprawdę. Coraz jakby lepsza rzadkość, tym o wiele mocniej to ten zadaje, także opłaca się. Widzowie, patrzcie na to. Ej, on się jeszcze nie spodziewa. Chodź tu. Dawaj, byku. Główka. Ej, dobra, to jest jakiś, widzowie, napoceniec. Ej, leci, dobra, ja widzę, się nie wychylam. Patrzcie, chłop od razu atakuje, nie? Ej, dobra, tu widzę, będzie taka zadyma, że ja nie wierzę. Chłop się nie spodziewa, patrz. Ej, ja bym mu tak głowę dał. Ej, on ucieka, dobra. Widzowie, dajemy mu to? Czemu on w ogóle chodzi po jakiejś skale? Co on robi? Ej, czekajcie, pa. Ej, dobra, widzę, musiałem to zrobić. Musiałem to zrobić, bo on, słuchajcie, O, ja nie wiem, czy to byłby dobry pomysł, widzowie. Jeżeli ja to teraz zepsułem, to ja nie wiem. To ja jestem przegość. Ej, dobra, leci do niego blaster, a on się nie spodziewa. Ej, mogłem, widzowie, tego nie robić. Ale dobra, patrz, on, ej, czemu, co on robi? On nie wie o tym? Co to jest za ziomek, słuchajcie, ty? Ej, to jest jakiś trochę bambik, trochę nie bambik, trochę ogar, to ej, dobra, on ucieka. On będzie pewnie uciekał, czy on we... O chłopie, dobra, bomba dostaje w oko, widzowie, tako. Łatwiutko z tobą, słuchajcie, łatwiutko z nim, tako, słuchajcie, to się robi normalnie, wiecie, próba za próbą i patrzcie, jakie on miał itemy, nie, snajperka. No słuchajcie, takie itemy, żeby je, słuchajcie, zmarnować i w ogóle, czekajcie, bo to jest strefa, ale powiem wam, że 4 osoby zostały. To jest ten ziomek, widzowie, dobra, ja go teraz dojeżdżam. Ja go chłopa teraz dojeżdżam. Dobra, a patrzcie, i on ucieka. Nie, ja słuchajcie, nienawidzę takich ziomków. Mówiłem, dojeżdżał mnie, na samym początku we mnie bił, ja miałem 0 HP, ja uciekałem, ale teraz on ucieka. No, a tak to chciał się bić, nie, słuchajcie, a ja się nie chciałem bić. Także no nie, no ja się, widzowie, nie chciałem bić, bo teraz w sumie myślę, czy ja chciałem się bić, czy nie chciałem, ale no ja, widzowie, nie chciałem się bić, także... No widzicie, nienawidzę takich właśnie typów. Ej, dobra, nie jest źle, mamy połowiczną i słuchajcie, ja piję tego jaga. Ja piję, słuchajcie, 3 osoby, ale ja go, widzowie, piję. Tam jest medalionista, ale on chyba jest w tym boksie? Właśnie nie wiem, albo on w pociągu jest, nie, w pociągu on w sensie chyba by nie był, no. Chyba medalionista nie jest aż taki, jakby to powiedzieć, nierozsądny, żeby lecieć pociągiem do strefy, ale tam jest ten ziomek i on pewnie mnie widzi, ale dobra, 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 trudno. Nie no, widzowie, on jest jakiś, ja nie wiem, widzowie, dobra, wjeżdżam, wjeżdżam, wjeżdżam od razu. No i teraz ja się będę z nim bił, nie? Ej, wjeżdżam. Ja, widzowie, nie mam nic. Ale to jest jakiś nie ogar, widzowie, chyba. Czy co, kto to jest? Czekajcie. Dobra, jednak, widzowie, to może jest taki ogar trochę. Ej, dobra, to jest jednak ogar. Widzowie, ja nie wiem, co się stało. Nie, widzowie, trzecie miejsce. Dobra, widzowie, karma wraca. Słuchajcie, to jest czysta próba, ale docencie, widzowie, to trzecie miejsce nie jest źle.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o typy graczy, patrz, jeszcze chłop to wygra, nie? I dawaj mu, niech on wygra ten ziomek teraz, co mnie zabił. Dawaj, dawaj, nie, ten typ był najgorszy, dawaj. Słuchajcie, widzę, przypominam, zostawcie łapeczkę w górę, subika, dzwoneczkiem, jeżeli chcecie więcej takich filmów, jakie dzisiaj w odcinku wam proponowałem, czyli na przykład kusza, udawanie tego imperatora i tak dalej. Także napiszcie mi w komentarzach, zostawcie lajka, subskrypcję i ja, widzowie, mam nadzieję, że ten ziomek wygra. Ale trzecie miejsce nie jest to złe, ale my, widzowie, nie będziemy tutaj całego oczywiście meczu teraz sobie patrzeć. No i dobra, on to... Nie. Widzowie, nie. Skąd on ma taką broń? Ej, ja nie komentuję tego. Dobra, nie, i on coś... Dobra, wygrał to! Widzowie, musiałem to zobaczyć, wygrał to, także widzowie, przypomniałem, łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem, trzecie miejsce jest to dobre, a my widzimy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że w kolejnym odcinku wygram, także trzymajcie się i siemano!